Cześć dzieciaczki, przygotowałam dzisiaj dla Was niespodziankę. Pokażę Wam, jak zrobić slajma. Jest to propozycja specjalnie dla Was z okazji Dnia Dziecka. Jak wykonać slajma? Mam dwie propozycje. Do pierwszego slajma użyjemy płynu do prania, kleju, płynnego kleju przeźroczystego. Jest tutaj 50 ml tego kleju. Barwników, farba akrylowa może być, barwnik spożywczy lub farba plakatowa oraz dodatki, nasze kolorowe brokaty. Zaczynamy pierwszego slajma. Wlewamy klej. Wszystko wyciskamy dokładnie. Tak. Tu mamy taki koreczek, którego wyłowię. Mamy klej. Do kleju dodajemy barwnik. Ja wybiorę sobie zielony kolor, odrobina i brokat. Dodam może taki pomarańczowy. Tak, a dodam sporo. I teraz dokładnie mieszamy. Popatrzcie, tak to wygląda. Dokładnie mieszamy. Dodam trochę dużo tej farby. Dodam jeszcze brokatu. Tak, mieszam. Dokładnie wymieszałam. Dodam teraz płynu do prania. To będzie nasz aktywator, czyli coś, co spowoduje, że nasz klej się zetnie. Dodajemy po troszeczku, najpierw łyżeczkę, mieszam i zobaczcie, już powstaje taki glut. Już się zaczyna coś dziać. Nie wiem, czy to nie wystarczy, ta jedna łyżeczka. Może jeszcze troszkę, tak połowę łyżeczki. O, zobaczcie.
Teraz biorę w dłonie i będę wszystko łączyła w jedną całość, ale chodzi o to, żeby on był właśnie taki ciągnący, gumowy. Brokat widać, błyszczy się. Wy nie wiem, czy widzicie w kamerze, ale ja tutaj widzę, że się błyszczy. Tak. Jest miły w dotyku, delikatny. Zaczyna już. I tak trzeba go troszeczkę podusić, pognieść. O, i już zaczyna się, już zaraz będzie gotowy. Muszę go złączyć w jedną całość, bo chcę spakować do pudełeczka. I pokażę Wam, jak wykonać drugiego slajma z dodatkiem pianki do golenia. Dobrze, spakujemy go do pudełka. Muszę go odłożyć. Dobra. Proszę, pakujemy. W takim pudełeczku szczelnie zamkniętym slime będzie Wam służył wiele tygodni. Do zabawy oczywiście. Nie mogę się uwolnić od slajma, słuchajcie. O, mam to spakowany. Zaczynamy drugiego slajma, więc zawsze zaczynamy od kleju. Wyciskamy całe opakowanie. Tutaj mam 50 ml tego kleju. Tak. Wyłowię ten korek, który wypadł. Tak. Teraz dodajemy barwnik. Tym razem użyję koloru czerwonego oraz brokatu, na przykład srebrny, srebrny i na przykład taki niebieski. Trochę mi się sypnęło. Mieszamy dokładnie.
Tak. Mieszamy. O, ale piękny, błyszczący. Super, super kolor. I teraz tajemniczy składnik, pianka do golenia. Dodajemy jej mniej więcej wielkość mandarynki. O, tyle. Jeżeli dodacie więcej, nic się nie stanie. Po prostu dodamy więcej aktywatora. Mieszamy, mieszamy, łączymy z farbą, z brokatem. O, powstał taki różowy kolor. Teraz dodamy naszego aktywatora, czyli płynu do prania. Najpierw łyżeczkę. Mieszamy. Już zaczyna się tworzyć glut. Odrobina jeszcze, nie za dużo, bo wtedy będzie glut za twardy. Nie będzie się rozciągał. O, teraz już mogę go chwycić w dłonie. Może miseczkę. O. Ten glut jest bardziej puszysty, też objętościowo jest większy. Jest delikatniejszy w dotyku. I proszę bardzo, możemy się bawić. Im bardziej będziemy go ugniatać w palcach, on będzie bardziej elastyczny. Super. Super w dotyku jest. Zobaczcie. Błyszczy się. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Można się bawić. Nasz slime jest gotowy. Myślę, że jest ok. I teraz spakujemy go do drugiego pudełka. I jak będziecie miały ochotę, to można się nim pobawić. Drugi. Dziękuję za wspólną zabawę i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!